Haulou wakacyjnie!
Haulou wakacyjnie.
Witamy Was serdecznie w trochę innej scenerii, a ogólnie na pewno to nie jest <laughs> pracownia pielęgnacji psów.
Tym razem łapiemy słońce.
Tym razem zdecydowanie łapiemy słońce, które naprawdę pięknie nas przygrzewa. Temperatura jest wspaniała, ponad dwadzieścia pięć stopni. Jak widzicie, za nami tam na górze piękne, bezchmurne niebo i ten cały teren, również za nami, ale również przed nami, po naszych bokach, to wcale nie są warszawskie łazienki.
To nie są warszawskie łazienki. Słuchajcie, kochani, właśnie po drodze na wyjazd wakacyjny zrobili, zrobiliśmy sobie uroczą przerwę, a mianowicie zwiedzamy Poczdam.
Zwiedzamy Poczdam, czyli wspaniałe miejsce, bo już się przekonu-, przekonywujemy do niego. E, choć w sumie nie, już wiedzieliśmy,
Od razu wiedzieliśmy, że to jest to, tak.
że jest warte odwiedzenia, bo robiliśmy sobie research. E, dla wszystkich zainteresowanych podróżą e, na zachód Europy, bardzo ciekawe miejsce na takie zatrzymanie się chociaż przez kilka godzin albo na kilka wieczorów e, jest właśnie Poczdam, który jest
Taka alternatywa, tak, jeśli chcemy po drodze zatrzymać się, złapać oddech, a też przy okazji zwiedzić i zobaczyć coś ciekawego, to polecamy szczególnie zespół pałacowo-parkowy Sanssouci, czyli to, co widzicie za nami, przepiękne posiadłości Fryderyka Wielkiego, zamki
tak. Uuu, wielki był, wielki był ten Fryderyk, bo, bo park jest monstrualny. Nie kojarzę, żeby w Polsce, żeby był taki piękny i bardzo duży, rozległy park. Chodzimy tutaj już co najmniej z półtorej godziny i tak naprawdę końca nie widać. Plus jest taki, że turystów nie jest aż tak dużo, no bo z jednej strony już ten sezon nie jest aż taki turystyczny, z drugiej strony jest ta przestrzeń parkowa, gdzie ludziska się rozchodzą. Element psiakowy jest taki, że mamy na celowniku kilka psów na poczdamskich, tak, poczdamskich
były, spacerowały na poczdamskich dróżkach.
dróżkach i chodniczkach. E, aczkolwiek większość e, psiaków e, w naszych tutaj poczdamskich okolicach to są psy, można powiedzieć, bardziej kundlowate.
Dużo kundelków, tak, chociaż kilka takich typowych rasowców też się utrafiło.
Tak, no, dużo różnych kundelków. Dokładnie. Więc słuchajcie, Poczdam jest bezpośrednio, e, w bezpośrednim sąsiedztwie Berlina, więc jak jedziecie samochodem, autostradą, na przykład w stronę Holandii, bo nasz kolejny kierunek to będzie Holandia i tam będzie coś fajnego, bo tam się spotkamy z groomerem, z groomerką, e, która, tak, która, która strzyże, pielęgnuje psiaki w Holandii.
Ale o tym później.
Będziemy chcieli się tam dowiedzieć wielu rzeczy, ale to już później faktycznie. E, Poczdam bardzo sympatyczny, na, na przebitkach, które mam nadzieję są wy, wystarczającej <laughs> jakości, bo Nagrywałem je już po prostu tak w ruchu e, z innego aparatu.
Wystarczająco.
Możecie zobaczyć, że Poczdam jest wspaniałym miejscem, gdzie i możecie się przejść po starych okolicach, okolicach stare, tutaj tego parku, e, starych uliczkach z pięknymi kamienicami. E, możecie zwrócić uwagę też, że bardzo, bardzo fajnie jest, jest to pewnie z jednej strony e, e, nawiązanie trochę do Holandii, bo tu dużo ludzi jeździ na rowerach.
Ale swoją drogą, jako ciekawostka, to w Poczdamie mają też dzielnicę holenderską, którą jeśli zdążymy, to jeszcze zobaczymy.
Tak, miejsce piękne, ogrody, ogrody podobne jak we Wiedniu, bardzo bogate, bardzo bujna roślinność, botanicznie jest to wszystko niesamowicie dopieszczone.
Spokojne, ciche.
E, ogrody takie kaskadowe na wielu poziomach. E, ludzie przyjaźni, pogoda dopisuje, więc groomerzy wypoczywają, e, wychodzą ze swoich pracowni na słońce, można się poopalać.
Żyć nie umierać, łapać chwilę.
Tak, łapać chwilę, Sanssouci,
To, to jest życie bez trosk.
życie bez trosk, czyli ten park, ten cały Poczdam, to było jakby takie miejsce beztroskie dla władców, tak?
Dla władców taka główna dewiza tego miejsca to właśnie Sanssouci, czyli życie bez trosk, więc tak jak dzisiejszy nasz dzień, z tego się trzymajmy.
Mm, dokładnie tak. E, trzymajcie się cieplutko. E, to jest nasz początek groomerskich wakacji. E, tak na dobrą sprawę pierwszy dzień.
Pierwszy dzień.
<laughs> Pierwszy dzień. E, tęsknimy oczywiście za groomingiem, bo to jest nasze życie. Codziennie pielęgnujemy psy, ale wypoczynek też jest super, a jak jest możliwość gdzieś wyjechać, naładować baterię, to jest coś wspaniałego, a tym bardziej jak tak cudownie przyświeca słoneczko.
Trzeba naładować baterię.
No po prostu żyć, nie umierać. Jeszcze jest pewna ciekawostka, tak jak wspomniałem Wam wcześniej, będziemy jechać do Holandii, a również na takie bardzo ciekawe wyspy, gdzie może uda się groomerom postrzyc owce. Się przekonamy.
<laughs> Trzymajcie się cieplutko.
Pa, pa!